A tu Tadeusz jeszcze z cyklu Mają rozmach skurwysyny. Tak, obecnie najwyższy most na świecie, otwarty 28 września. Niestety winda na tym pylonie, jeszcze z platformą widokową, dopiero 20 grudnia będzie otwarta, więc się nie załapiemy w żaden sposób na to. Pylon ma ze 200 metrów, a tam w głąb dolina jest wcięta na 500. Szosa przechodzi w tunel, który idzie 3,5 kilometra. No a jakby tak spojrzeć jeszcze po dolinie, no to jednak Chińczyki budują te wiatraki, no. I to zazwyczaj budują je na szczytach gór. A tu Tadeusz jeszcze z cyklu Mają rozmach skurwysyny. Tak, obecnie najwyższy most na świecie, otwarty 28 września. Niestety winda na tym pylonie, jeszcze z platformą widokową, dopiero 20 grudnia będzie otwarta, więc się nie załapiemy w żaden sposób na to. Pylon ma ze 200 metrów, a tam w głąb dolina jest wcięta na 500. Szosa przechodzi w tunel, który idzie 3,5 kilometra. No a jakby tak spojrzeć jeszcze po dolinie, no to jednak Chińczyki budują te wiatraki, no. I to zazwyczaj budują je na szczytach gór.